Czy kiedykolwiek straciłeś kogoś bliskiego i zadawałeś sobie pytanie, czy oni o tobie myślą? Czy tam, gdzie są teraz, pamiętają o ciebie? Czy tęsknią za tobą tak samo, jak ty za nimi? To pytanie przeszywa serce każdego, kto pożegnał się z kimś ukochanym. I kiedy patrzysz na grób, na zdjęcie, na puste krzesło przy stole, zadajesz sobie to pytanie, czy oni nadal czują, czy nadal kochają, czy nadal pamiętają? Pewnej nocy, nie mogąc zasnąć po stracie mojej babci, otworzyłem dzienniczek świętej Faustyny. Szukałem odpowiedzi, szukałem pociechy i to, co znalazłem, zmieniło całkowicie moje rozumienie życia po śmierci. Jezus powiedział Faustynie coś, czego żaden teolog nie śmiałby powiedzieć tak otwarcie. Coś, co łamie serce, ale jednocześnie daje nadzieję. Coś, co zmienia sposób, w jaki modlimy się za zmarłych i myślimy o niebie. Dziś odkryjesz prawdę o tym, czy dusze tęsknią za nami. Prawdę, która może być bolesna, ale która ostatecznie prowadzi do głębszego zrozumienia miłości Bożej. Zostań do końca, bo ta odpowiedź może odmienić twoje życie duchowe. Kim była święta Faustyna i dlaczego możemy jej zaufać w kwestiach tak delikatnych jak życie po śmierci? Helena Kowalska urodziła się w tysiąc dziewięćset piątym roku w biednej polskiej rodzinie. Od dziecka czuła powołanie, ale dopiero w wieku dwudziestu lat wstąpiła do zgromadzenia sióstr Matki Bożej Miłosierdzia. Tam, jako siostra Faustyna, prowadziła pozornie zwyczajne życie zakonne. Gotowała, sprzątała, pracowała w ogrodzie, ale w tym zwyczajnym życiu działo się coś niezwyczajnego. Jezus objawiał jej tajemnicę nieba, piekła, czyśćca i miłosierdzia Bożego. Objawienia te były tak szczegółowe, tak precyzyjne, że po śmierci Faustyny w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku Kościół poddał je najsurowszej weryfikacji teologicznej. Trwało to dziesięciolecia. I wie co? Każde słowo w dzienniczku zostało potwierdzone jako zgodne z nauką Kościoła. Każda wizja, każde objawienie, każda rozmowa z Jezusem, wszystko przeszło test ortodoksji katolickiej. Dlatego Faustyna została kanonizowana przez Jana Pawła drugiego w roku dwa tysiącym. Dlatego jej dzienniczek jest czytany przez miliony katolików na całym świecie. Co więcej, Faustyna nie była teologiem, nie studiowała filozofii ani mistyki. Była prostą zakonnicą z podstawowym wykształceniem. To, co zapisała, nie mogło pochodzić z jej własnej wyobraźni czy wiedzy. To była czysta łaska, bezpośrednie objawienie od Jezusa. I właśnie dlatego jej słowa mają taką moc. Dlatego możemy im zaufać, gdy mówi o rzeczach, których żaden człowiek nie mógłby wiedzieć z własnego doświadczenia. Teologia katolicka od wieków uczy o trzech stanach po śmierci. Niebo, stan wiecznej szczęśliwości z Bogiem.
Czyściec, stan oczyszczenia przed wejściem do nieba i piekło, stan wiecznego oddzielenia od Boga. Ale co dzieje się z duszą w tych stanach? Jak ona funkcjonuje, co czuje, co pamięta? Te pytania nurtowały świętych i teologów przez wieki i Faustyna otrzymała odpowiedzi bezpośrednio od Jezusa. Więc czy dusze tęsknią za świętami na ziemi? Odpowiedź jest bardziej złożona, niż mogłoby się wydawać i jest inna dla każdego ze stanów po śmierci. Zacznijmy od nieba. W dzienniczku Faustyna opisuje rozmowę, w której Jezus wyjaśnia jej naturę szczęścia wiecznego. Dusze w niebie są tak wypełnione Bogiem, tak zanurzone w Jego miłości, że wszystko ziemskie blednie w porównaniu. Nie jest tak, że zapominają o swoich bliskich na ziemi, ale ich sposób pamiętania jest całkowicie inny. Wyobraź sobie, że przez całe życie patrzyłeś na świat przez brudną szybę. Wszystko było mętne, zniekształcone, a nagle ktoś wyczyścił tę szybę i po raz pierwszy widzisz rzeczywistość taką, jaka naprawdę jest. Tak jest z duszami w niebie. One widzą prawdę o wszystkim, również o swoich bliskich na ziemi. Widzą ich w świetle Bożej prawdy, bez zniekształceń ziemskiej perspektywy. Faustyna pisze, że dusze w niebie kochają swoich bliskich na ziemi miłością doskonałą, miłością, która nie jest skażona egoizmem, lękiem czy potrzebą posiadania. Kochają tak, jak kocha Bóg. I w tej miłości modlą się za swoich bliskich, wspierają ich, towarzyszą im, ale nie tęsknią w ziemskim sensie tego słowa, bo tęsknota zakłada brak, niepełność, a w niebie nie ma braku, jest tylko pełnia. Czy to oznacza, że święci są obojętni? Absolutnie nie. Jezus wyjaśnił Faustynie, że święci w niebie są najbardziej zaangażowani w losy ziemi. Właśnie dlatego, że widzą wszystko w prawdzie. Widzą, jak ważna jest każda modlitwa, każdy akt miłości, każda chwila łaski. I dlatego nieustannie wstawiają się za nami u Boga, ale ich troska jest spokojna, pełna pokoju, bo wiedzą, że ostatecznie wszystko jest w rękach Boga. Teraz czyściec. To tutaj odpowiedź staje się najbardziej bolesna. Dusze w czyśćcu, no tak, one tęsknią, ale nie tak, jak my myślimy. Faustyna miała wizję dusz w czyśćcu. Opisuje je jako dusze cierpiące wielkie pragnienie Boga. To pragnienie jest tak intensywne, że wszystko inne staje się drugorzędne. Dusze w czyśćcu wiedzą już, kim jest Bóg. Widziały Go w momencie śmierci, w sądzie szczegółowym i to widzenie zapaliło w nich ogień tęsknoty. Tęsknoty za pełnym zjednoczeniem z Nim. Czy pamiętają o swoich bliskich na ziemi? Tak, ale ich pamięć jest teraz oczyszczona z ziemskich przywiązań.
Widzą prawdę o swoim życiu na ziemi i o życiu tych, których kochali. I w tej prawdzie cierpią, bo widzą, jak bardzo potrzebują oczyszczenia, zanim będą mogli stanąć przed Bogiem twarzą w twarz. Jezus powiedział Faustynie coś, co łamie serce każdemu, kto ma bliską osobę w czyśćcu. Powiedział, że dusze tam cierpiące nie mogą sobie już pomóc, nie mogą modlić się za siebie, mogą tylko czekać. Czekać na nasze modlitwy, nasze msze święte, nasze ofiary. One są całkowicie zależne od nas, żywych. To właśnie dlatego Faustyna tak bardzo podkreślała znaczenie modlitwy za zmarłych, bo dla dusz w czyśćcu nasze modlitwy są jak powiew świeżego powietrza w dusznym pomieszczeniu. Są ulgą, są nadzieją, są przyspieszeniem ich drogi do nieba. Czy dusze w czyśćcu tęsknią za świętami na ziemi, za rodzinną kolacją, za śmiechem dzieci? W pewnym sensie nie, bo teraz widzą, jak mało to wszystko znaczy w porównaniu z Bogiem. Ale tęsknią za naszą pamięcią o nich, tęsknią za naszymi modlitwami, tęsknią za tym, byśmy nie zapomnieli o nich w naszej codzienności. I tutaj dochodzimy do najbardziej przejmującej prawdy. Dusze w czyśćcu cierpią nie tylko z powodu oczyszczającego ognia, ale także z powodu tego, że często czują się zapomniane przez swoich bliskich na ziemi. Faustyna opisuje, jak dusze wołają do żywych. Błagają o modlitwę, o pamięć, o pomoc. Ale większość z nas żyje dalej, zapominając o tych, którzy odeszli. Teraz pozwól, że opowiem Ci trzy historie z dzienniczka świętej Faustyny. Historie, które rzucają światło na to, jak naprawdę wygląda życie duszy po śmierci. Historie, które zmienią Twoje podejście do modlitwy za zmarłych. Pierwsza historia dotyczy wizji umierającego grzesznika. Faustyna opisuje, jak Jezus pozwolił jej zobaczyć walkę o duszę człowieka w momencie śmierci. Ten człowiek żył większość życia z dala od Boga, grzeszył ciężko, nie interesował się sprawami duchowymi. I teraz, na łożu śmierci, jego dusza stała się polem bitwy. Po jednej stronie szatan i jego demony, domagający się tej duszy jako swojej własności. Pokazywali jej wszystkie grzechy, wszystkie złe wybory, wszystkie odrzucenia łaski. Dusza była przerażona. Widziała swoją winę w pełnym świetle prawdy. Już wiedziała, że nie ma usprawiedliwienia. Po drugiej stronie aniołowie i Matka Boża bronią tej duszy. I tutaj dzieje się coś niesamowitego. Matka Boża pokazuje Jezusowi jedną małą iskierkę dobra w życiu tego człowieka. Jeden moment, kiedy jako dziecko szczerze modlił się do niej. Jeden moment autentycznej pobożności, zagrzebany pod dziesięcioleciami grzechu. I na podstawie tej jednej iskierki Jezus dał tej duszy jeszcze jedną chwilę łaski, jeszcze jedną możliwość powiedzenia tak Bogu. Dusza, widząc swoją nędzę i jednocześnie Boże miłosierdzie, wybuchła skruchą. Nie było czasu na spowiedź, na sakramenty.
Ale był akt doskonałej miłości. I to wystarczyło. Jezus powiedział Faustynie wtedy, że ta dusza nie pójdzie do nieba od razu. Czeka ją długi czyściec, ale jest zbawiona i teraz ta dusza będzie tęsknić. Będzie tęsknić za tym, żeby jej bliscy na ziemi modlili się za nią, bo wie, że bez ich modlitw jej czyściec może trwać wieki. Czy ta dusza tęskni za świętami? Za tym, żeby znów usiąść przy stole z rodziną? Faustyna mówi, że nie, bo teraz ta dusza widzi prawdę. Widzi, że te święta były często okazją do grzechu, do pychy, do kłótni. Widzi, jak mało znaczyły w perspektywie wieczności. Ale tęskni. Tęskni za tym, żeby jej rodzina zrozumiała, co naprawdę jest ważne. Żeby nie popełniali tych samych błędów. Żeby modlili się, żeby żyli w łasce. Druga historia to rozmowa Faustyny z duszą w czyśćcu. Pewnej nocy Faustyna obudziła się, widząc przy swoim łóżku postać, duszę zakonnicę, która niedawno zmarła. Faustyna rozpoznała ją. Była to siostra z jej wspólnoty. Dusza była otoczona cieniem, cieniem cierpienia. Faustyna zapytała: siostro, co cię tak trzyma w czyśćcu? Byłaś tak pobożna za życia. Odpowiedź duszy wstrząsnęła Faustyną. Dusza powiedziała: cierpię za brak miłości, za te wszystkie chwile, kiedy mogłam komuś pomóc, komuś okazać współczucie, ale nie zrobiłam tego, bo byłam zbyt zajęta swoimi obowiązkami, swoją pobożnością. Teraz widzę, że Bóg patrzył nie na to, ile modlitw odmówiłam, ale na to, ile razy otworzyłam serce na drugiego człowieka. Faustyna zapytała dalej: czy tęsknisz za życiem na ziemi, za naszą wspólnotą? Dusza odpowiedziała słowami, które Faustyna dokładnie zapisała: nie tęsknię za ziemią, tęsknię za Bogiem. To pragnienie pali mnie jak ogień. Każda sekunda tutaj jest wiecznością, bo jestem tak blisko Boga, wiem, że On jest tuż obok, ale jeszcze nie mogę Go zobaczyć twarzą w twarz. To jest moja największa męka. Potem dusza poprosiła: módl się za mnie. Każda twoja modlitwa skraca mój czyściec. Każda msza święta, którą ofiarujesz za mnie, to krok bliżej nieba, nie zapominaj o mnie. I zniknęła. Faustyna od tego momentu codziennie modliła się za tę duszę. Po kilku miesiącach dusza znów się objawiła, ale teraz była promienna, pełna światła. Powiedziała tylko: dziękuję, idę do nieba i tam będę modlić się za ciebie. I rzeczywiście, Faustyna czuła później szczególną pomoc tej duszy w swoim życiu duchowym. Ta historia pokazuje, że dusze w czyśćcu nie tęsknią za ziemskimi rzeczami, tęsknią za Bogiem, ale jednocześnie rozpaczliwie potrzebują naszych modlitw i jeśli je zapomnijmy, to tak, jakbyśmy zostawili je samych w ciemności. Trzecia historia to opis sądu szczegółowego, który Jezus pokazał Faustynie. To moment zaraz po śmierci, kiedy dusza staje przed Bogiem i widzi całe swoje życie w świetle Jego prawdy. Faustyna opisuje to jako moment straszliwy i jednocześnie piękny. Straszliwy, Bo dusza widzi każdy grzech, każdą zmarnowaną łaskę, każdą nieskorzystaną okazję do dobra. Wszystko jest odsłonięte. Nie ma miejsca na kłamstwa, na usprawiedliwianie się, na samoszukanie, ale jednocześnie piękny, bo dusza widzi także każdy akt miłości, każdą dobrą myśl, każde cierpienie przyjęte z miłością do Boga. I widzi, jak bardzo Bóg ją kochał przez całe życie. Widzi wszystkie chwile, kiedy Bóg próbował do niej dotrzeć, próbował jej pomóc, a ona często tego nie zauważała. Jezus pokazał Faustynie duszę, która w tym momencie sądu zobaczyła, jak wiele świąt spędziła w grzechu. Święta Bożego Narodzenia, gdzie zamiast skupić się na Jezusie, była zajęta jedzeniem, piciem, materializmem. Wielkanoc, gdzie zamiast radości ze zmartwychwstania była zgorzkniała i pełna pretensji do rodziny. Ta dusza, po zobaczeniu tego wszystkiego, rozpłakała się. Nie łzami, bo dusze nie mają ciał, ale płaczem ducha. I w tym płaczu było tęsknota. Tęsknota za tym, żeby móc cofnąć czas, żeby móc przeżyć te święta inaczej, żeby móc skorzystać z łask, które Bóg jej wtedy dawał. Ale Jezus powiedział tej duszy: teraz jest za późno na zmianę twojego życia, ale nie za późno na oczyszczenie. Przyjmij czyściec jako dar, jako ostatnią szansę, by stać się godziwą nieba. I ta dusza poszła do czyśćca nie z rozpaczy, ale z nadziei, bo wiedziała, że jest zbawiona. Wiedziała, że ostatecznie zobaczy Boga twarzą w twarz. Tylko musi jeszcze poczekać, musi cierpieć. Musi pozwolić, by ogień miłości Bożej wypalił z niej wszystko to, co nie jest z Boga. Czy ta dusza tęskni za świętami na ziemi? Jezus powiedział Faustynie, że nie, bo teraz ta dusza rozumie, że prawdziwe święto to dopiero to, które czeka ją w niebie. Wieczne święto w obecności Boga. W porównaniu z tym, wszystkie ziemskie święta są tylko bladym cieniem. Ale ta dusza tęskni za tym, żeby jej bliscy na ziemi nauczyli się przeżywać święta właściwie, żeby każde Boże Narodzenie było prawdziwym spotkaniem z Jezusem, żeby każda Wielkanoc była celebracją zmartwychwstania, a nie tylko okazją do świeckiej zabawy. Te trzy historie pokazują nam prawdę. Dusze po śmierci nie tęsknią za ziemskimi świętami, bo widzą już, jak mało one znaczą w perspektywie wieczności. Ale tęsknią. Tęsknią za tym, żebyśmy my, żywi, nauczyli się żyć właściwie, żebyśmy nie marnowali czasu, żebyśmy kochali prawdziwie, żebyśmy modlili się za nich. Oto pięć kluczowych rzeczy, których Faustyna nauczyła nas o życiu duszy po śmierci. Po pierwsze, dusze w niebie kochają nas doskonale, ale nie tęsknią w ziemskim sensie. Kiedy ktoś bliski idzie do nieba, my często martwimy się. Czy będzie tam szczęśliwy bez nas? Czy nie będzie mu brakowało rodzinnych spotkań, wspólnych posiłków, codziennych rozmów? Faustyna wyjaśnia, że dusze w niebie są tak wypełnione Bogiem, Że wszystko ziemskie przestaje mieć znaczenie w sposób, który znamy z życia. To nie znaczy, że nas nie kochają, wręcz przeciwnie. Kochają nas bardziej niż kiedykolwiek, bo ich miłość jest teraz oczyszczona z wszelkiego egoizmu. W dzienniczku znajdujemy zdanie: dusze błogosławione są zanurzone w ocean szczęścia, gdzie nie ma miejsca na ziemski smutek czy tęsknotę. One widzą nas w świetle Bożej prawdy. Wiedzą o nas więcej niż wtedy, gdy żyły na ziemi i modlą się za nas z większą mocą, bo ich modlitwy są teraz przeniknięte mocą nieba. Praktyczna implikacja. Nie martw się o swoich bliskich w niebie. Oni są szczęśliwi. Szczęśliwi w sposób, którego my nawet pojąć nie możemy. Ale módl się do nich. Proś ich o wstawiennictwo, bo oni chcą ci pomóc. To jest ich sposób kontynuowania ziemskiej miłości, ale na poziomie wieczności. Po drugie, dusze w czyśćcu cierpią nie z braku ziemi, ale z braku Boga. Największym błędem w myśleniu o czyśćcu jest wyobrażanie sobie, że dusze tam cierpią, bo tęsknią za ziemskim życiem. Nie. Faustyna pokazuje, że dusze w czyśćcu już widziały Boga w momencie sądu szczegółowego. Zobaczyły Jego piękno, Jego miłość, Jego doskonałość. I teraz pragną tylko jednego – być z Nim. Ale nie mogą, jeszcze nie, bo nie są wystarczająco czyste. Święta Faustyna zapisała: dusza w czyśćcu cierpi pragnienie Boga bardziej niż ktokolwiek na ziemi może zrozumieć. To pragnienie pali ją ogniem miłości, który jednocześnie jest cierpieniem i oczyszczeniem. To jak być spragnionym w upale i widzieć źródło czystej wody tuż przed sobą, ale nie móc do niego podejść. Jeszcze nie. Co to dla nas oznacza? Że nasze modlitwy za zmarłych to nie sentymentalizm. To realna pomoc dla dusz, które cierpią. Każda msza święta, każdy różaniec, każdy akt miłości ofiarowany za dusze czyśćcowe to jakby szklanka wody dla kogoś umierającego z pragnienia. To jest konkretne działanie miłosierdzia. Po trzecie, dusze mogą się do nas zwracać o pomoc. W dzienniczku Faustyna wielokrotnie opisuje spotkania z duszami czyśćcowymi. One przychodziły do niej we śnie, w wizjach, czasem nawet w sposób, który można było fizycznie odczuć, i zawsze prosiły o to samo, o modlitwę. Faustyna pisze: dusze zmarłych przychodzą do mnie i proszą o wsparcie modlitwą, wołają jak dzieci do matki, błagają o pomoc. Czy to znaczy, że możemy oczekiwać takich objawień? Niekoniecznie. Bóg daje je rzadko tylko niektórym osobom w szczególnych okolicznościach, ale możemy być pewni, że dusze w czyśćcu wiedzą, kiedy ktoś modli się za nie i są za to nieskończenie wdzięczne. Praktyczny wniosek? Módl się regularnie za zmarłych, nie tylko za tych, których znałeś, ale także za te dusze, które nikt nie pamięta, za te, które nie mają nikogo, kto by się za nie modlił. One szczególnie potrzebują naszej pomocy i możesz być pewien, że kiedy już wejdą do nieba, będą się za ciebie wstawiać z ogromną mocą. Po czwarte, sąd szczegółowy objawia całą prawdę o naszym życiu.
Jeden z najbardziej przejmujących fragmentów dzienniczka dotyczy opisu sądu szczegółowego. Faustyna pisze: w chwili śmierci dusza widzi siebie w świetle Bożej prawdy. Nie ma już miejsca na kłamstwa, na samoszukanie, na usprawiedliwianie się. Wszystko jest jasne jak światło słońca. To moment, który budzi strach, ale jednocześnie daje nadzieję. Bo w tym świetle Bożej prawdy dusza widzi nie tylko swoje grzechy, ale także Boże miłosierdzie. Widzi, jak bardzo Bóg ją kochał, jak wiele razy wybaczał, jak cierpliwie czekał na jej nawrócenie. Jezus powiedział Faustynie: dusza na sądzie nie może nic ukryć, ale jeśli za życia nawróciła się i przyjęła moje miłosierdzie, ten sąd będzie chwilą triumfu, nie lęku. Czy boisz się tego momentu? To naturalne. Ale pamiętaj, Bóg nie czeka na ciebie z batem, żeby cię ukarać. Czeka z otwartymi ramionami, gotowy objąć cię, jeśli tylko pozwolisz. Co to znaczy praktycznie? Żyj w prawdzie już teraz. Nie okłamuj siebie co do swojego stanu duchowego. Chodź regularnie do spowiedzi. Proś Ducha Świętego, żeby oświecił cię, żebyś zobaczył swoje grzechy i nawrócił się, zanim będzie za późno. Po piąte, nasza pamięć o zmarłych ma znaczenie wieczne. Ostatnia lekcja, której Faustyna nas uczy, to, że to, jak pamiętamy o naszych zmarłych, ma znaczenie nie tylko dla nas, ale dla nich. Dusze w czyśćcu czują, kiedy o nich zapominamy. Czują się wtedy opuszczone, jak więźniowie, których rodzina przestała odwiedzać. Faustyna zapisała słowa jednej duszy czyśćcowej. Najbardziej boli mnie to, że moja rodzina żyje dalej, jakbym nigdy nie istniała. Nie modlą się za mnie, nie pamiętają, a ja nie mogę im pomóc, dopóki nie wejdę do nieba. To nie znaczy, że mamy żyć w ciągłej żałobie. Życie toczy się dalej, to naturalne, ale nie zapominajmy o tych, którzy odeszli. Módlmy się za nich codziennie. Ofiarujmy za nich msze święte. Pamiętajmy o nich przy stole, w modlitwie, w codziennych chwilach. Praktyczna rada? Stwórz nawyk codziennej modlitwy za zmarłych. Może to być krótka modlitwa, czy nawet jedno wieczny odpoczynek, ale rób to regularnie, bo dla dusz w czyśćcu ta mała modlitwa może być rozdeniem między latami a dniami cierpienia. A teraz, co możesz zrobić konkretnie? Jak zastosować te prawdy w swoim życiu? Oto trzy praktyki, które święta Faustyna szczególnie polecała. Pierwsza praktyka? Koronka do Bożego Miłosierdzia za dusze czyśćcowe. Jezus objawił Faustynie tę modlitwę jako narzędzie niezwykłej mocy. Sam powiedział, że kto odmawia tę koronkę za dusze czyśćcowe, ten może wybawiać je nawet z najgłębszych mąk czyśćca. To śmiała obietnica. Ale Jezus nigdy nie kłamie.
Jak odmawiać tę koronkę? Jest prosta. Na różańcu zamiast dziesiątek Zdrowaś Maryjo mówisz: Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa jako zadość uczynienie za grzechy nasze i całego świata. A na małych paciorach dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Spróbuj odmówić tę koronkę codziennie przez dziewięć dni, nowennę za konkretną duszę zmarłego. Możesz być pewien, że ta dusza odczuje ulgę i będzie Ci wdzięczna przez całą wieczność. Druga praktyka – regularna spowiedź i życie w łasce. Najlepsza pomoc dla dusz w czyśćcu to nie popełniać tych samych błędów, które one popełniły. Faustyna wielokrotnie podkreśla, że dusze czyśćcowe szczególnie cierpią, widząc, jak ich bliscy na ziemi powtarzają te same grzechy, te same błędy. Dlatego chodź regularnie do spowiedzi. Nie czekaj, aż grzech stanie się nawykiem. Nie usprawiedliwiaj się, że to tylko mały grzeszek, bo w perspektywie wieczności nie ma małych grzechów. Każdy grzech oddala nas od Boga. Każdy grzech będzie trzeba oczyścić, albo za życia w sakramencie pokuty, albo po śmierci w czyśćcu. I żyj w łasce uświęcającej, to znaczy w stanie przyjaźni z Bogiem. Jak to sprawdzić? Jeśli masz na sumieniu grzech ciężki i nie byłeś na spowiedzi, nie jesteś w łasce. Ale jeśli żyjesz uczciwie, modlisz się, przyjmujesz sakramenty, możesz być spokojny. Trzecia praktyka. Godzina miłosierdzia o piętnastej. Jezus powiedział Faustynie, że godzina trzecia po południu, godzina Jego śmierci na krzyżu, to szczególny moment łaski. W tej godzinie Bóg szczególnie chętnie wysłuchuje modlitw, zwłaszcza za dusze konające i za dusze w czyśćcu. Co możesz zrobić o piętnastej? Jeśli masz czas, odmów koronkę do Bożego Miłosierdzia. Jeśli jesteś w pracy, zajęty, wystarczy krótka modlitwa. Możesz powiedzieć: Jezu, w tej godzinie Twojej śmierci proszę Cię o miłosierdzie dla mnie i dla dusz w czyśćcu. Przez Twoją mękę wybaw nas od wiecznego potępienia. Ta prosta praktyka może zmienić życie wielu dusz i Twoje też, bo regularnie przypominając sobie o godzinie piętnastej poru, przypominasz sobie o tym, co najważniejsze, o Bożym miłosierdziu. Teraz zatrzymaj się na chwilę. Chcę, żebyś zadał sobie kilka pytań. Pytań, które mogą zmienić Twoje życie duchowe. Pierwsze pytanie. Czy jest ktoś, kto niedawno odszedł, a Ty o nim zapomniałeś? Ktoś, za kogo dawno się nie modliłeś? Drugie pytanie. Jak przeżywasz święta? Czy są dla Ciebie prawdziwym spotkaniem z Bogiem, czy tylko okazją do jedzenia i świeckiej zabawy? Trzecie pytanie. Czy jesteś przygotowany na sąd szczegółowy? Czy gdybyś umarł dzisiaj, stanąłbyś przed Bogiem ze spokojem czy z lękiem? Czwarte pytanie.
Ile razy w ostatnim miesiącu odmówiłeś choćby jedno wieczny odpoczynek za dusze czyśćcowe? Piąte pytanie. Czy żyjesz w łasce? Czy gdyby Bóg wezwał cię dzisiaj, byłbyś gotowy? Te pytania mogą być niewygodne, ale zadaj je sobie szczerze, bo odpowiedzi na nie mogą zadecydować o tym, gdzie spędzisz wieczność i o tym, jak szybko przejdziesz przez czyściec, jeśli tam trafisz. Pozwól, że zakończę krótką historią. Jest to prawdziwa historia o kobiecie, która straciła syna w wypadku samochodowym. Miał tylko dwadzieścia pięć lat. Zabawa, alkohol, lekkomyślność i nagle był martwy. Matka była zdruzgotana, nie tylko z powodu straty, ale także dlatego, że wiedziała, iż syn nie żył życiem religijnym. Nie chodził do kościoła, nie spowiadał się od lat i teraz matka nie mogła przestać myśleć, gdzie jest jej syn. Czy jest zbawiony? Czy cierpi w czyśćcu? A może nie chciała nawet myśleć o trzeciej możliwości. Pewnego dnia przeczytała dzienniczek świętej Faustyny i przeczytała, jak Jezus obiecał, że każdy, kto odmawiał koronkę do Bożego Miłosierdzia, otrzyma szczególne łaski, również w godzinie śmierci. Matka zaczęła odmawiać tę koronkę codziennie, za syna, przez miesiące, przez lata i pewnej nocy miała sen. Zobaczyła syna, uśmiechniętego, pełnego światła. Powiedział tylko: mamo, jestem w domu. Dziękuję za modlitwy. Teraz ja będę się modlił za ciebie. Czy ten sen był prawdziwym objawieniem? Nie wiemy. Bóg nie zawsze daje takie znaki. Ale jedno jest pewne. Matka znalazła pokój. Wiedziała, że jej modlitwy nie poszły na marne i wiedziała, że kiedyś spotka syna w niebie. To jest moc modlitwy za zmarłych. To jest moc wiary w Boże miłosierdzie. Nie pozwól, żeby twoi bliscy, którzy odeszli, cierpieli bez twojej pomocy. Módl się za nich, codziennie. Napisz w komentarzu trzy słowa. Słowa, które zmieniły życie świętej Faustyny i mogą zmienić twoje. Jezu, ufam Tobie. I pamiętaj, dusze w czyśćcu czekają na Twoją pomoc. Nie zawiedź ich. Bądź dla nich tym, kim byli dla Ciebie święci. Pośrednikiem między ziemią a niebem, mostem między cierpieniem a radością, lampą w ciemności. Niech Bóg błogosławi Tobie i Twoim zmarłym. Niech wieczne światło im świeci, a Ty niech znajdziesz siłę do codziennej modlitwy za nich. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.